Witam serdecznie, mam na imię Adam. Zajmuję się sprzedażą MINI John Cooper Works w Bawarii Motors. John Cooper Works to najmocniejsze wersje MINI, te najszybsze, najzwinniejsze. Samochody, które zawsze wzbudzają bardzo wiele emocji, ale MINI jest taką szaloną marką, która co 7 lat wypuszcza wersję bardzo ekstremalną. Samochód, który jest połączeniem auta już torowego i tego auta, który jeszcze możemy używać na co dzień. Jest to wersja Mini GP. Ta edycja, którą tutaj widzimy, to wersja już trzecia, czyli Mini GP3. Samochód najbardziej zmodyfikowany w stosunku do wszystkich poprzednich wersji GP, ponieważ tutaj najbardziej wzrosła nam moc ze standardowych 231 aż do 306 koni i 450 Nm. Samochód został bardzo mocno zmodyfikowany nie tylko pod kątem silnika, ale i tak samo i zawieszenia i takiego bardzo mocnego body kitu. Auto, by móc szybciej pokonywać zakręty, zostało poszerzone. To się bardzo rzadko zdarza w seryjnej produkcji. Samochód dostał dodatkowe nadkola. Koła już mamy zdecydowanie szersze, z 205 mm one urosły aż do 225 mm, rozmiar 225 35 18. Auto, by lepiej się zatrzymywać, dostało ogromne hamulce. To są czterotłoczkowe zaciski z tarczami aż 360 mm. To, co go szczególnie jeszcze wyróżnia, to zastosowanie szpery na przedniej osi, dlatego że samochód, który ma aż tak dużą moc na przedniej osi, musi być łatwiejszy w opanowaniu tylko i wyłącznie poprzez zastosowanie mechanicznej szpery. To jest pierwsze mini, które dostało mechaniczną szperę aż 31%. Jeśli chodzi o samą stylistykę, kolor, który jest nieosiągalny w standardowej produkcji, to jest kolor Racing Grey połączony z dachem w kolorze Melting Silver. Wszystkie samochody zostały ponumerowane. W sumie na świecie wydano tylko 3000 sztuk. Każde na błotniku dostało swój oryginalny numer, który jest tak samo widoczny na desce rozdzielczej od strony pasażera. Dla lepszego chłodzenia samochód dostał również dodatkowo dwie chłodnice, które w standardowej wersji John Cooper Works o mocy 231 koni są niedostępne. Tam mamy tylko i wyłącznie jedną chłodnicę.
Dzisiaj dzień bardzo wyjątkowy, dlatego że takich samochodów u nas pojawiło się aż 10. Jest to największa ilość mini GP nie tylko w Polsce, ale i w Europie. Także możemy powiedzieć, że dzisiaj nie jest to mini święto, dzisiaj jest to nasze wielkie święto, ponieważ taki dzień, mam nadzieję, że jeśli się powtórzy podobny, to pewnie najbliższy za 7 lat. Dzisiaj pierwsze dwa egzemplarze odebrało od nas dwóch klientów. O ile samochód sam w sobie jest dosyć szalonym autem, klienci, którzy nabyli te samochody, są to najczęściej klienci, którzy już z Mini mieli bardzo dużo wspólnego. Wszyscy klienci, którzy do tej pory zamówili wersję GP2, tym razem zamówili również wersję GP3. Wkrótce do naszego salonu zjadą kolejni klienci, którzy odbiorą pozostałe samochody.
Co w tym nowym aucie? To, że to jest właśnie GP, to raz. Dwa, że limitowana edycja, a w swoich klasykach mam dosyć sporo takich limitowanych edycji. Kolega nas z Bawarii przekonał na GPK, jest GP.
Przede wszystkim w takim małym samochodzie 306 koni robi robotę i tym bardziej, że jeszcze zawieszeniowo i wszystkie inne parametry typu szpera i aerodynamika robi robotę, więc to mnie urzekło, a przede wszystkim ja jeżdżę tymi samochodami też na tor, więc tutaj w tych bojowych warunkach to będzie coś fajnego.
Gorąco zapraszam do naszego salonu. Mamy do dyspozycji zawsze wersję John Cooper Works do testów i to zarówno w wersji Mini Hatch, jak i Mini Clubman i Mini Countryman. W związku z czym emocji u nas nigdy nie brakuje. Zapraszam do testowania samochodów.